Na grypę i przeziębienie.
Mają wiele powodów,
Tutaj jesteś taki.
Nie uda ci się.
Nie jesteśmy na ty.
żeby się zbuntować.
Normalnie to ja bym jej...
Gawron nas wszystkich wydymała, czaicie?
Ich nic już nie powstrzyma.
Jak ty jesteś z nimi, to my cię teraz ubijemy.
Nie damy się skreślić.
Wygramy, wygramy, wygramy!
Bunt. Nowy codzienny serial od poniedziałku o osiemnastej dwadzieścia pięć w T V N.
Widzieliście kiedyś perfekcyjną łazienkę? Tak stylową, że wszyscy znajomi będą głośno chwalić, a po cichu zazdrościć. Tak pojemną, że można w niej pochować szczotki, kosmetyki i osiem kompletów ręczników od babci. Tak sprytną, że nie ma o nią porannych potyczek, bo każdy ma dla siebie miejsce. Taką łazienkę najlepiej stworzyć w Castoramie. Tu pomogą Ci ją zaprojektować i przetransportować. Całą Castorama, ty i twój dom.
Tamtej nocy znowu dali mi strucla bez przeglądu. No i dojechała mnie władza za stan techniczny.
Ładnie to tak ogonek gubić?
No to drapnąłem w pracuj kropka p l i proszę, nowa robota, nowa gablota.
Tysiące ofert dla fachowców na pracuj kropka p l.
Cel: zwalczyć łupież. Oto efekty. Nie ma łupieżu. Skóra głowy bez podrażnień, a włosy są lśniące i nawilżone. Jaki szampon to potrafi?
Pirolam.
Pirolam. Jedyny taki szampon apteczny o potrójnym działaniu.
Z pralką Haier iPro siedem sprostasz największym wymaganiom Twoich delikatnych ubrań. Odświeżysz eleganckie ubrania bez wizyty w pralni dzięki funkcji iRefresh. Z technologią A B T usuniesz prawie sto procent zarazków. Dzięki panelowi iTime skrócisz cykl w trakcie prania, a silnik Direct Motion posiada piętnastoletnią gwarancję. Odświeżaj elegancką odzież bez wizyty w pralni. Haier.
A wiesz, że zmieniłam kapsułki na wątrobę?
Jak to? A dlaczego zmieniłaś?
Mam coś nowego, Esseliv D trzy.
Też trzysta miligramów fosfolipidów, też pięćdziesiąt kapsułek i do tego jeszcze witamina D trzy.
Tak potrzebna o tej porze roku.
Masz rację. Ten Esseliv D trzy to lepsze rozwiązanie.
Zobacz jeszcze cenę.
Tylko kilkanaście złotych. Też się przestawiam na Esseliv D trzy.
Esseliv. Stać cię na zdrową wątrobę. Teraz z wysoką zawartością witaminy D trzy.
W Auchan mamy przepis na przeniskie ceny. Kup dwa i zapłać mniej. pięć złotych za masło ekstra. jedenaście pięćdziesiąt za zgrzewkę wody Muszynianka. Oraz dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za produkty do prania Ariel. Bo w Auchan zawsze jest przewybór i przetanio. Kupuj w Auchan.
W okresie menopauzy z jednej strony mogą dotykać nas jej typowe objawy: uderzenia gorąca, zimne poty, wahania nastroju.
Z drugiej strony chcemy zadbać o stan włosów i skóry, tarczycę i zwłaszcza teraz o odporność. Wypróbuj nowość Klimea Forte Plus z maksymalną dawką izoflawonów sojowych. Klimea Forte Plus skutecznie działa w objawach menopauzy. Plus dodatkowe składniki wzmacniają włosy, wspierają pracę tarczycy i wspomagają odporność.
Klimea Forte Plus to idealne rozwiązanie dla kobiet w naszym wieku.
Planujesz nową kuchnię? Pomożemy ci. Zobacz, jakie to proste.
Umów się z naszym projektantem online lub w sklepie.
A teraz
z dodatkowym zyskiem.
Odbierz sto złotych za każdy wydany tysiąc na kuchnię. Leroy Merlin. Zapraszamy.
Szukasz szybkiego i bezpiecznego rozwiązania? Sięgnij po Sinulan Express Forte. Dzięki naturalnej, opatentowanej formule Sinulan Express Forte szybko udrożnia i nie wysusza śluzówki nosa. Sinulan Express Forte. Odetchnij szybko i naturalnie.
Teraz w euro wyprzedażowe rabaty. Tylko przez tydzień. Lodówka Samsung pięćset złotych taniej. Odkurzacz Tefal za tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Sprawdź też inne promocje w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Ekscytująca premiera, na którą wszyscy czekali. Zobacz doskonałość w postaci ekskluzywnej limuzyny pełnej najnowocześniejszych technologii. Nowy Lexus E S z napędem hybrydowym wyróżnia najlepszych. Teraz nowy Lexus E S w leasingu Kinto One już od tysiąca dziewięciuset złotych netto miesięcznie. Lexus, awangarda klasy premium.
Sponsorem programu jest producent karmy dla psów i kotów Dolina Noteci.
Sponsorem programu jest firma Brader, producent urządzeń drukujących do domu.
Na program zaprasza sponsor, dostawca internetu Orange Światłowód.
Sponsorem programu był producent karmy dla psów i kotów Dolina Noteci.
Sponsorem programu była firma Brader, producent urządzeń drukujących do domu.
Za wspólne chwile dziękuję sponsor programu, dostawca internetu Orange Światłowód.
Moja żona to prawdziwa łowczyni okazji.
A mój mąż nie lubi wiązać się na lata.
Umowami.
To oferta bez zobowiązań będzie idealna.
O, to już?
Nie ma na co czekać. Okazje same się nie upolują.
Wiadomo.
Noworoczne okazje w Play. Internet stacjonarny bez zobowiązań już od trzydziestu pięciu złotych miesięcznie po rabatach tylko do końca stycznia. Bo w Play płacisz mniej.
Play dla domu.
Czas herbaty. Czas rozmowy. Lipton.
Spróbuj gumy Halls. Halls, oddech bliżej.
Nie dostaniesz jej z powrotem?
Ach, co to jest?
To idealna para Lenor i więcej zapachu, który tak kochasz. Wlej płyn do płukania i dodaj perełki, by wzmocnić zapach.
Ale pachnie.
Czuję się świetnie, gdy otula mnie Lenor.
Bo Kasia tu powiedziała, że nie można mieć wszystkiego.
Ale Kasia nie zawsze ma rację. Weźmy na przykład taki Polsat Box. Patrz, mama ma swój ulubiony serial. Chłopaki program na tablecie. Tu zaraz będzie mecz. A ty masz bajeczkę.
W Polsat Box pakiet z kanałami dla całej rodziny oraz mnóstwem sportu za jedyne sześćdziesiąt złotych miesięcznie. Dekoder cztery K od złotówki. Polsat Box. Wybierz swoje wszystko.
Do tej oferty telewizji możesz dokupić abonament w Plusie z rabatami.
Czy kiedy ubrania są naprawdę brudne, pierzesz je w chłodniejszej wodzie? Zaskoczy Cię, co kapsułki Ariel All-in-One Pods potrafią zrobić w niższych temperaturach. W zimnej wodzie spierzesz każdy rodzaj tłuszczu. W zimnej wodzie spierzesz nawet uporczywe plamy. Ariel All-in-One Pods stworzone, by działać w zimnej wodzie i oszczędzać do sześćdziesięciu procent energii. Obniżmy w Europie emisję C O dwa tak, jakbyśmy usunęli z dróg nawet dwa miliony samochodów. Doskonałe rezultaty w usuwaniu plam nawet w zimnej wodzie. Zamknij pudełko, aż kliknie i trzymaj poza zasięgiem dzieci.
Teraz! Babciu, babciu!
So let's not wait. The world will show.
Zaczynamy!
Każde teraz ma znaczenie. Bez ograniczeń możesz dzielić się tym dzięki nielimitowanemu internetowi od T-Mobile w swoim smartfonie.
Jest coś bardziej naturalne?
Parówki Tarczyński naturalnie.
Niemcy dokładnie, a sprawdzić natürlich.
sto procent mięsa z szynki bez dodatku konserwantów i tylko naturalne składniki.
Ależ dobre!
Ależ naturalne!
Tarczyński naturalnie.
D J Netian!
Netia to rozrywka!
Super hity, seriale i bramki w Sportkanale. Światłowód, pakiety, najszybsze internety!
Netia, rozrywka!
Baluj z Netią! Tylko teraz pakiet super szybkiego światłowodu z telewizją cztery K aż trzy miesiące bez opłat. A potem jedynie sześćdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Netia osiemset jeden osiemset jeden sto.
Zdarza ci się ból brzucha po jedzeniu? Weź Nospę Max. Likwiduje skurcz i usuwa ból brzucha.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Sponsorem programu jest Forte Plus, producent folii aluminiowej.
Sponsorem programu jest dystrybutor przyprawy uniwersalnej Kucharek oraz zup, sosów i kostek rosołowych.
Na więcej wyjątkowych chwil z programem zaprasza sponsor, firma Prymat, producent przypraw i musztard. Na więcej wyjątkowych chwil z programem zaprosił sponsor, firma Prymat, producent przypraw i musztard.
Sponsorem programu był dystrybutor przyprawy uniwersalnej Kucharek oraz zup, sosów i kostek rosołowych.
Sponsorem programu było Forte Plus, producent obustronnie powlekanego papieru do pieczenia.
Na przyjemne chwile z programem zaprasza jego sponsor, producent wafli familijne Jutrzenka.
Sponsorem programu jest Bielenda, producent kremów przeciwzmarszczkowych Royal Bee Elixir z mleczkiem pszczelim i miodem manuka.
Sponsorem programu jest dystrybutor filmu Zaułek Koszmarów.
Mają wiele powodów.
Tutaj jesteś taki.
Nie uda ci się.
Nie jesteśmy na ty.
Żeby się zbuntować.
Normalnie to ja bym jej...
Wszystkich wydymała, czaicie?
Ich nic już nie powstrzyma.
Jak ty jesteś z nimi, to my cię teraz ubijemy.
Nie damy się skreślić.
Wygramy, wygramy, wygramy!
Bunt. Nowy codzienny serial od poniedziałku o osiemnastej dwadzieścia pięć w T V N.
Planujesz nową kuchnię? Pomożemy ci. Zobacz, jakie to proste.
Umów się z naszym projektantem online lub w sklepie.
A teraz?
Z dodatkowym zyskiem.
Odbierz sto złotych za każdy wydany tysiąc na kuchnię. Leroy Merlin. Zapraszamy.
O czym marzy zakatarzony?
O uldze na dół.
Katarscy wynalazcy mówią na to ksylożel. Udrożnia nos szybko i na długo. I nawilża śluzówkę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Bez kataru, szybko, długo, ksylożel. A na katar dla dzieci katarscy wynalazcy polecają ksylożel dla dzieci.
Tak smakuje burger. Roślinny. Tak pachnie obiad. Roślinny. Tak wygląda deser. Roślinny.
A tak szybko zrobisz lunch. Roślinny. Powiedz tak roślinnym produktom. Odkryj ich szeroki wybór w Lidlu. Zawsze w Lidlowych cenach. Tofu Vemondo. Kup dwa. Zapłać mniej. Tylko dwa siedemdziesiąt cztery za opakowanie przy zakupie dwóch. Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
Pękające pięty, pęknięcia na dłoniach. To koszmar. Sięgałam po krem, który nawilżał skórę, ale nie pomagał w gojeniu pęknięć i nie zmniejszał bólu. Na szczęście farmaceuta polecił mi Help for Skin. Help for Skin to bezbarwny plaster w żelu, który zmniejsza ból, wspomaga gojenie oraz chroni ranę przed ponownym pękaniem. I jest wodoodporny, więc zabezpiecza ranę na dłużej. Dzięki Help for Skin gojenie pęknięć skóry szybko poczułam ulgę. Używam nawet na drobne skaleczenia.
Hmm, co przekona mnie do zmiany pracy? Dobra kapusta.
Lepsze kokosy. Owocowe czwartki. <laughs> Żartowałem! Sianko! Najlepsze oferty, także te z widełkami wynagrodzeń, znajdziesz na pracuj kropka p l.
Poznaj nowość. Żele pod prysznic Lux Botanicals. Pobudź zmysły zapachem egzotycznych kwiatów i mocą olejków botanicznych. Siła natury w codziennej pielęgnacji. Odkryj nowość. Lux Botanicals.
Niby takie same, ale wybierasz te, co do których masz pewność. A masz pewność, że twoja witamina D działa? Żeby mieć pewność, wybierz Ibuvit D trzy i powiedz tak leczniczemu działaniu. Tak dla jakości potwierdzonej w badaniach. Tak dla leku. Nowość. Ibuvit D trzy to jedyny taki lek z witaminą D trzy.
Wybierz lek, a nie suplement. Powiedz tak leczniczemu działaniu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Jeszcze nie wie, że to bliźniaki. Bliźniaki. Niespodzianka.
Kontynuacja kinowego hitu. Faceci znowu ruszają do akcji. Osiem rzeczy, których nie wiecie o facetach. Od dwudziestego ósmego stycznia w kinach.
Każdego dnia uszy narażone są na działanie czynników, które wpływają na produkcję woskowiny. Jej nadmiar może powodować dyskomfort i pogorszenie słuchu. Można temu zapobiec, stosując do codziennej higieny Fonix Higiena Uszu.
Wyrób medyczny Fonix Higiena Uszu rozpuszcza i usuwa nadmiar woskowiny, redukując dyskomfort oraz poprawiając słyszenie. Fonix Higiena Uszu. Skuteczność potwierdzona w badaniu klinicznym.
A na ból ucha polecam wyrób medyczny Fonix Ból Uszu.
Łagodzi ból, podrażnienie i może zapobiec rozwojowi infekcji ucha zewnętrznego. Fonix Ból Uszu.
W Auchan mamy przepis na przeniskie ceny. Kup dwa i zapłać mniej. pięć złotych za masło ekstra, jedenaście pięćdziesiąt za zgrzewkę wody Muszynianka oraz dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za produkty do prania Ariel. Bo w Auchan zawsze jest przewybór i przetanio. Kupuj w Auchan.
Fakt o Pyralginie. Pyralgina to lek do pozaszpitalnego leczenia silnego bólu. Pyralgina, numer jeden na silny ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
W Carrefourze uczymy się od najlepszych.
Od ciebie, mentorko recyklingu i Zero Waste. Od ciebie, mistrzyni e-zakupów. O, od ciebie też, tropicielu promocji. Razem odpowiemy na wzrost cen rabatem, bo w weekendy całe zakupy z aplikacją Mój Carrefour taniej aż o dziesięć procent. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
Gdy owsiki atakują, twoje dziecko może być nadpobudliwe i niespokojne, mieć kłopoty ze snem i koncentracją oraz słaby apetyt. Wtedy z pomocą przychodzi kuracja Pyrantelum Ovix. Cała kuracja to tylko dwie dawki. Podaj po jednej dawce leku wszystkim domownikom, a kolejną dopiero po dwóch tygodniach. Kuracja Pyrantelum Ovix to jedyna kuracja na owsiki dostępna bez recepty. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Od trzydziestu lat wytrwale gramy dla ratowania życia wszystkich Polaków. Miliony wzruszeni ogrom radości z udzielanej pomocy. trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w najbliższą niedzielę. Oj się będzie działo.
Oglądaj w T V N, T T V i T V N dwadzieścia cztery.
Odkryj tchibo kropka p l i daj się zaskoczyć. Zamawiaj online nawet teraz z dostawą do domu lub odbierz w sklepie Tchibo. W tym tygodniu odkryj naszą odzież dla aktywnych, do biegania i na zimowe spacery. Tchibo kropka p l. Do miłego zobaczenia.
Chcesz mieć pewność, że łatwo podasz witaminę D swojemu dziecku? Wybierz suplement diety Ibuvit D sześćset krople. Naciskając pompkę otrzymasz dokładnie odmierzoną dawkę sześciuset jednostek witaminy D. Jedyny taki z witaminą D w dawce sześćset w buteleczce z pompką.
Właśnie tak smakuje świat. Otwórz się na bogactwo inspiracji prosto z Azji i gotuj po mistrzowsku w azjatyckim stylu. Już od poniedziałku w Lidlu znajdziesz produkty, dzięki którym przygotujesz wyjątkową ucztę dla siebie i bliskich. Na przykład kaczka Pekin osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, mleczko kokosowe trzydzieści trzy procent taniej pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i makarony Vitasia już od złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
Pękające pięty, pęknięcia na dłoniach to koszmar. Sięgałam po krem, który nawilżał skórę, ale nie pomagał w gojeniu pęknięć i nie zmniejszał bólu. Na szczęście farmaceuta polecił mi Help for Skin. Help for Skin to bezbarwny plaster w żelu, który zmniejsza ból, wspomaga gojenie oraz chroni ranę przed ponownym pękaniem. I jest wodoodporny, więc zabezpiecza ranę na dłużej. Dzięki Help for Skin gojenie pęknięć skóry szybko poczułam ulgę. Używam nawet na drobne skaleczenia.
Znowu trzeba rano wstać. Co dzisiaj w ogóle jest? Wtorek? Środek?
Są takie poranki, kiedy nawet nie wiesz, jaki to dzień. Sięgnij wtedy po filiżankę Tchibo Exclusive. Jej zbalansowany smak pomoże ci rozjaśnić myśli.
Przecież dzisiaj jest weekend.
Chwila z Tchibo Exclusive rozjaśnia myśli.
Szukasz skutecznego rozwiązania na przebarwienia skóry? Stworzyliśmy je dla Ciebie. dziesięć lat badań, pięćdziesiąt tysięcy przebadanych składników. Jedno innowacyjne rozwiązanie. Odkryj nowy Nivea Cellular Luminous przeciw przebarwieniom. Działa skutecznie na Twoją skórę, redukując przebarwienia o pięćdziesiąt procent już po ośmiu tygodniach. Odkryj innowacje w redukcji przebarwień. Nowy Nivea Cellular Luminous przeciw przebarwieniom. Jednolity koloryt skóry i świetlista cera.
D J Netian! Netia to rozrywka!
Super hity, seriale i bramki w Sportkanale. Światłowód, pakiety, najszybsze internety.
Netia, rozrywka!
Baluj z Netią! Tylko teraz pakiet super szybkiego światłowodu z telewizją cztery K aż trzy miesiące bez opłat, a potem jedynie sześćdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Netia osiemset jeden osiemset jeden sto.
O czym marzy zakatarzony?
O uldze na dół.
Katarscy wynalazcy mówią na to ksylożel. Udrożnia nos szybko i na długo. I nawilża śluzówkę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Bez kataru, szybko, długo, ksylożel. A na katar dla dzieci katarscy wynalazcy polecają ksylożel dla dzieci.
Odkryj z National Geographic fascynujący świat minerałów. Autentyczne okazy kamieni z całego świata w imponujących rozmiarach. Kolekcja National Geographic Minerały Świata już dostępna w kioskach. Z pierwszym numerem prawdziwe złoto, cena cztery dziewięćdziesiąt.
Znowu gramy razem z mBankiem. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy z całą Polską. Już od trzydziestu lat wspiera szpitale, kupuje sprzęt i pomaga potrzebującym. Wszystko dzięki wam. Z mBankiem zrobimy jeszcze więcej dobrego. Jeżeli danego dnia będzie co najmniej sto wpłat od was, mBank dołoży sto tysięcy złotych każdego dnia aż do finału. Wesprzyj orkiestrę z mBankiem, bo razem zbierzemy więcej.
Bądź bogatszy o dobre serce.
Planujesz nową kuchnię? Pomożemy ci. Zobacz, jakie to proste.
Umów się z naszym projektantem online lub w sklepie.
A teraz
z dodatkowym zyskiem.
Odbierz sto złotych za każdy wydany tysiąc na kuchnię. Leroy Merlin. Zapraszamy.
Na przyjemne chwile z programem zaprasza jego sponsor, producent wafli familijne Jutrzenka.
Sponsorem programu jest Bielenda, producent kremów przeciwzmarszczkowych Złote Ceramidy z ceramidami i złotem koloidalnym.
Sponsorem programu jest dystrybutor filmu Zaułek Koszmarów.